17 stycznia miasto będzie celebrować 104. rocznicę powrotu Leszna do macierzy. Poza głównymi obchodami w planie są imprezy towarzyszące. Środowe obchody rozpoczną się o godzinie 7:30 mszą w Bazylice Mniejszej. O godzinie 10 delegacje złożą kwiaty kolejno na pomnikach żołnierzy garnizonu leszczyńskiego przy ulicy 17 stycznia, w kwaterze Powstańców Wielkopolskich i na grobie doktora Bronisława Świderskiego na cmentarzu przy ulicy Kąkolewskiej i pod pomnikiem Wdzięczności na placu Kościuszki. O 15:30 rozpocznie się uroczysta sesja Rady Miejskiej Leszna, w tym okolicznościowy wykład doktora Marcina Błaszkowskiego pod tytułem Jan Maetzig – Odrodzenie Polski. Sesja Rady Miejskiej odbędzie się w Miejskim Ośrodku Kultury. Z kolei mieszkańcy będą mogli skorzystać z kilku atrakcji plenerowych. O godzinie 17 rozpocznie się festyn Zasmakuj Wolności na ulicy Wolności. O 18 uroczystości patriotyczne z udziałem Wojska Polskiego i służb mundurowych na rynku. O 18:45 pokaz wideomappingu inspirowanego Lesznem również na rynku w Lesznie. 16 stycznia od godziny 17:30 rozdawane będą okolicznościowe flagi. Będzie to miało miejsce na placu Jana Metziga. Następnie będzie można przenieść się do biblioteki, gdzie o godzinie 18 rozpocznie się promocja książki poświęconej sylwetce doktora Jana Metziga autorstwa dr Janiny Małgorzaty Halec. 18 stycznia o godzinie 18 nastąpi otwarcie boiska piłkarskiego ze sztuczną nawierzchnią. 19 stycznia o godzinie 11 rozpocznie się konferencja 100 lat sportu żużlowego w Teatrze Miejskim w Lesznie. 20 stycznia planowane są imprezy sportowe i warsztaty plastyczne.